Witajcie, widzowie, dzisiaj gramy w Strongest Battleground. Tak, przed chwilą graliśmy 99 nocy w lesie. O ty, o ty, o ty, o ty, o a! O ty, o ty, o ty, o ty. Gramy z Krystianem Onet. Ataki mi nie działają.
Frajer.
Oj. No dawaj, bij się. Uży. Uż. A! O ty. Połamię ci kostki.
A ja tobie mózg. Nic mi nie zadałeś nawet.
Nie, bo użyłem wszystkie ataki.
No dawaj.
Spirala burza. Spiralna burza?
No to dawaj.
Jak radę.
No to miał.
Kurde, czemu moje wszystkie ataki są na blisko? Szybkie zamiatanie.
<laughs> Szybkie otrzymanie. <laughs>
No chłopie, czemu uciekasz? Mieliśmy się bić, na tym polega ten odcinek.
Ja atakuję umysłem.
Nie atakujesz umysłem. Ty chodź tu podejdź. Nie umiesz się bić.
Umiem.
No podejdź bliżej.
Nie chcę, ty masz ataki na blisko.
Nie mam, nie wszyscy.
<laughs> No to użyj jakiegoś nie na blisko.
No, ale musisz być blisko.
Ty, na daleko użyj atak. I stąd?
No ej, no! Nie Ty spamisz jednym atakiem, muszę zmienić klasę.
Avengers!
Czekaj, resetnę się i zmienię klasę. Ha.
Frajer.
Jakiej bła!
Ja zmieniasz klasę.
Adi hury hury ti bra. Kurde, muszę cię złapać tu.
Frajer.
Muszę odczekać 10 sekund.
Ziemia.
O ty.
Myślałam, że ktoś z nami gra. A to tylko Goku.
Kurde.
Gdzie ty jesteś?
Czyś na pewno.
Chcesz mnie zaatakować Krysia. Tak. Widzę cię. Za drzewem jesteś. Ej, zmieniasz klasę na taką, którą ja mam. To ja też zmieniam. Tylko nie wiem, gdzie się zmienia. O tu.
Nie zmieniłem na taką samą.
Na jaką?
Zmieniłem na Dragon Sected. Recepty.
Na Dragon Balla? Oj, coś klikłem. Laga ma. System Mayday.
Ja też miałem laga. Gdzie ty jesteś? A bo ty pewnie kliknąłeś serwery tutaj takie. I to zmieniło ci. Tak!
No to za chwilę wejdę do ciebie.
Jaki No to ja użyję swoich ataczków na
No ty to możesz sobie potrenować, ja nie mogę. Ale i tak cię pokonam. Nie. A nie masz takiego ataku jak ja, ziemi?
bomba pocisk. Mr.
Ale ty frajer jesteś, ja mam tylko jeden atak na blisko. A resztę mam na daleko prawie. Trzy ataki, a jeden to jest tak wybicie ziemi.
Wow! Ej, gdzie?
A co się stanie, jak naładujesz ten cały pasek?
Nie chcesz wiedzieć.
Chcę wiedzieć, gadaj.
Będziesz miał super ataki. Zmienisz się w super formę i będziesz miał super ataki.
Nie! Pierdolisz.
Więc jest po tobie.
Poczekaj! Mam cięcie.
O kurde, nie wiedziałem, że tak da się tak fajnie do tyłu.
Dawaj! Jestem gotowy, frajerze.
Ej, a chcesz zobaczyć, jak fajnie unikam?
No tylko co mam?
Ale nie zaatakuję cię. Patrz, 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 patrz.
No ja też mogę. Hup, hup.
Okej, czas się pobić.
Czas ciebie naprawić.
A! Ty, bomba pocisków, bo... A czekaj. Się bomboklata.
To miało być bomba. Chyba ty nie masz bomby.
Ale czemu ty uciekasz?
Bo ładuję atak mój.
Czemu ty uciekasz? No i bo ty używasz ataków tylko na... Aha, wiesz to? Wiesz to? Zmieni się w twój koszmar.
Gówno.
Zmieni się w twój koszmar. No muszę czekać 10 sekund, żeby klasę zmienić.
No, co dostałeś? No to pokłoń się mi. Dostałeś wszystkim, co mam. Całą amunicją moją.
To chodź tu, gdzie ci? O, nie, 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 nie użyłem ataku na daleko, użyłem ataku na daleko.
Jest! Zesram się zaraz.
No i zesrasz się.
Idź stąd. Odsuń się.
Chodź tu.
Spieprzaj do tyłu. Gdzie ty?
Czekaj i robię coś.
Gdzie ty?
Robię coś.
O nie, ty zmieniasz klasę, wiem.
Ha, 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 ha.
Nie zmień.
Masz śmieciu. Da, to ma wszystko same.
Gdzie ty jesteś?
Na daleko.
Widzę cię.
Ja też.
Zmieniaj tę klasę.
Nie.
Zmieniaj klasę.
Jestem twórcą serwera.
Zmieniaj.
Kurde, nie trafiłem. Naukowy jet. Elo!
Frajerze, no dawaj.
Hello, I'm a rainbow. Goodbye and see you later.
Ziemia.
Instead of the sea, the sea, the be.
To teraz ja zmienię klasę, bo mam jakieś.
Nurkowany gadget. O kurde, to była
Spieprzaj, spieprzaj, przy.
I don't
Nie, stop, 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 szybko do tyłu.
No chodź tu, bij się, bij się, frajerze.
Czemu mi każesz się bić? I tak.
No bo tak!
Ale blisko.
Elo!
Jest!
Myślałem, że już dostaniesz. O ty, o ty, o ty. Tak się bawimy, tak się...
Odsuń się ode mnie, ja się bronię. Będę się bronił. Ile ten odcinek ma minut?
Sześć.
Tak krótko, ja się czuję, jak to całe życie mi minęło. Nie ma!
Czas cię pokona. No czemu się nie bijesz? Czemu się nie bijesz?
Ładuję atak. Wykorzystam mój atak, żeby móc
Zlagowało mi się, zlagowało mi się.
No to Nie!
Chodź tu! No chodź tu!
No dawaj atak. O ty śmieciu, kurwa.
Tak, jak śmiesz się do mnie odzywać?
Mam prawo. Do tyłu.
No ale co ty robisz? Ty się nie boisz!
A ty... Ja cię atakuję, uciekam.
Nie atakujesz mnie, używasz tylko jednego głupiego ataku.
Tak sądzisz?
A wiesz, że ja mogę się bić. O, ale mi zlagowało.
No ja cię do tego w locie strzeliłem.
Strzał błyskawiczny.
Nie trafiłeś.
Kurde, cios maszyny. No podejdź tu, widzowie chcą walki.
A ja chcę ucieczki.
Nie lubisz widzów?
A co mi się stanie, jak zrobię tarczę i ty do mnie strzelisz? Strzelaj, ja zrobię tarczę. Strzelaj! Strzelaj! Nie trafił.
Ławeczkę trafiłem. O ty, dawaj, bij się.
Nie, bo kiedy wiem, że ty masz lepszą moc ode mnie.
Bo jak to lepsze, każda jest taka sama.
No na pewno. Ty jesteś adminem tego serwerka.
Adminkiem, adminkiem?
No,
Nie, nie jestem adminkiem.
nie trafił, tak blisko było. Nie może, nie może. Chciałem, zablokował mnie. Zablokowałeś mój atak właśnie.
Lecę jak piorun.
Czemu ty atakujesz bez... Na blisko.
Użyj raz, dwa, trzy, hej!
Raz, dwa, trzy, hej! Spieprzaj ode mnie, kotku.
Nie!
O ty świno!
O ty, o ty dobrze, o ty dobrze, o ty dobrze, o ty dobrze. Też potrafię, też potrafię. Też potrafię takie coś. Też potrafię takie coś.
No to ja do tyłu lecę. No to jest ucieczka.
Co ty? No co?
Zaatakowałem cię.
Ziemia. Ale wypieprzyłem go. Co bolało, kiedy spadałeś z piekła?
Ty, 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 ty. Ja sobie
Nie ma zmiana klasy już. Nie mamy. Bo ty zmieniasz kolejny raz. Nie, bo ty nosisz coś. Ty coś nosisz. Nosisz.
kosz wiozę, nie mogę kosz?
Jak ty kosz nosisz?
Normalnie, mogę w ciebie rzucić koszem. Raz, dwa, trzy.
Patrz.
Używasz tylko jednego ataku spamerze.
Wiem. Ale waliłem cię.
A widzowie napiszcie, kto powinien.
Bo ty tak...
Powinien tak uciekać, czy nie?
Tak.
Nie! Bo widzowie będą źli, że nagrywam jakieś gówno.
No ja walczę.
Nie walczysz!
Walczę swoim humorem.
Au, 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 au.
Musiałam uciekać.
Nie musisz, nie musisz, nie musisz.
Muszę.
Do tyłu, do tyłu, do tyłu. Nie, zawsze jak chcę użyć tego ataku, to robisz kamień.
No ja kamieniem sobie.
Daj. Ja cię tylko tym atakiem mogę trafić.
O ty kleszczu. Debil, nie zobaczy mnie.
No ale czemu się nie bijesz? Marcel już jest lepszy od ciebie.
Bo może się boję, że przegram?
A boisz się reputacji u widzów? Wiesz?
Nie. Ile ten odcinek ma film?
10 minut.
Tak krótko. Fuck. Fuck, fuck. Do tyłu, do tyłu, do tyłu.
Chodź tu.
Wycofuj się. Nie trafił, frajer.
Podejdź, bijmy się na pięści, bądź jak mężczyzna, nie jak baba.
Ja się boję.
Bo boisz się. No co to?
No ja.
El Primo normalnie to był. Też taki atak mam, wiesz? Też taki atak. Bądź jak mężczyzna, nie jak baba.
A ty używasz tego samego.
Jesteś jak baba.
A jak żul pod biedry. Ziemia. O fuck, nie trafił. On też nie trafił.
Nie.
Ale
Ale mnie odbił, ale knokał. A wiesz, to ja też będę uciekał.
więc... No to spoko, to ja idę cię gonić.
Role się odwracają.
No to idę cię gonić.
Gdzie jesteś?
Tutaj jestem, nie widzisz mnie, skaczę. Czemu ty nie uciekasz?
Mam kosz.
O fuck, o fuck.
<laughs> Bo mam kosz.
O fuck,
Masz koszem.
On ma kosz, nie trafił. Fikołki zrobiłem dwa.
No dawaj, mordeczko.
Dawaj, mordeczko, zbliż.
O nie! Masz Godmunda, jest pita!
To spierdolaj.
Ale Musisz go kliknąć, żeby aktywować geniuszu.
Wiem, ale ja cię najpierw chcę zgonić, bo zmarnuję.
Nie zmarnujesz, bo po prostu te ataki ci się wzmocnią.
<laughs> Ja ci nie ufam. Jest, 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 jest.
Gdzie ty, gdzie ty, gdzie ty, gdzie ty, gdzie ty? No dawaj, no dawaj. O nie! O nie! Nie, on ma wzmocniony... A, nie użył! Jaki dobry.
Użyłem.
Zmarnował!
Ty chuju, wracaj tu.
A chcę.
No to ja spierdalam.
No bo ty masz jakąś zwaloną klasę.
Ja spierdalam. No ale się odwróciły teraz, ja spierdalam.
Bo ty się boisz. Widzowie, napiszcie, Krystian to boi dupa.
Coś gadałem? <laughs> Napiszcie, że Olek to frajer.
Nie.
Dam serducha.
Nie dasz, bo to mój kanał.
Dam.
Ja tylko mogę dać serduszko.
To zaproszę kogoś do gry.
Ale i tak nie będzie chciało im się, bo nie będą na filmie. Chodź tu. Widzowie, napiszcie, że on to frajer, no bo on się boi. Ja do niego podchodzę, a on się boi. Chodź tu, zaraz się zabiję. Masz mniej HP ode mnie.
No to tam jest pieszo.
Masz, elo, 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 elo. Elo się mam... Czemu ty mnie odsuwasz tym zwalonym atakiem?
Bo mogłem cię odsuwać, a ty nie możesz. Bo nie mam.
No, ale ja mogę się przybliżyć.
A ja mogę tak. On zaraz wyląduje gdzieś, tylko gdzie to nie wiem. Tu!
Ja też takie coś mam.
No to se miej.
No jaki bambi! Frajer!
Bo zaraz zmienię klasę.
Jaki bambi! Wziąłeś taką samą jak ja mam w drugim.
Jaka ta klasa masz?
A nie powiem.
Gadaj.
Ale zmień tą klasę, bo ona jest... O, ale mi się podobało.
Nie, ale ja nie chciałem, że cię trafić.
Chodź się.
Ja przypadkiem tylko. Obiecuję, będę z tobą to grał w nieskończoność. Jak dzwonek nie zadzwoni, to będę z tobą to grał. Idź stąd.
Bambikiem jesteś.
Sam jesteś, ja to przynajmniej mam mózg.
Ja próbuję cię zniszczyć.
No to mózgu nie ma. No dawaj, ładuj ten atak. Drzewo
Kurde, znowu Drzewa. Znowu w drzewo. No nie, czemu ty uciekasz? Bo zaraz użyję moich administratorskich mocy.
No, role się odwrócą teraz.
Patera moc.
No dawaj, no dawaj, co? Teraz ty spierdalasz.
No?
No nie trafiłeś. Mądry jesteś.
Najgorszy. Nie, jednak zmienię sobie na dzień.
Jak noc jest? U mnie jest dzień jeszcze. Ej, mogę go szybko zaatakować. Widzowie, atakuję go.
O ty, o ty, o ty.
A on się rusza sam. O nie. Ja na
Pa, jak sobie powiększyłem rzeczy.
Ty!
A i tak zmienię. A, jeszcze.
Uciekam, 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 uciekam. Idę się schować. Widzowie, idę się schować. Nie powiem wam gdzie, ale...
No kurde, czy mogłem sobie...
Jak ty to nosisz? Olek,
Bo ja jestem tym.
Góralem?
Nie, królem serwera.
Ty możesz nosić rzeczy.
A. No chodź tu, bo zaraz zmienię klasę.
A wiesz, gdzie ja jestem, po pierwsze?
No nie wiem.
No to się nie dowiesz. Ja stoję. O, mogę ci powiedzieć drzewo. Nie, bo ty zmieniłaś klasę na mocniejszą, frajerze. Ja ci nie powiem.
Nie, bo nie jestem teraz robotem.
Ja cię widzę.
No chodź.
Widzę cię.
Ja pierdolę, jaki tchórz.
Widzę cię.
Czy jesteś za mną?
Nazywa się kto, kto się tłumaczy. Ja się nie tłumaczę, ale ty tak. Będziesz się tłumaczyć.
Burza wiatru, chcesz burzę wiatru?
No, burza wiatru.
Potrafię robić ninjutsu, bo jestem ninja.
No, twój stary. Kiedy poszedł po mleko. Chyba tamta klasa była lepsza. Kiedy z klasa, a dzisiaj
Nie, dzwonek, widzowie, to koniec odcinka. Nikt nie wygrał, papa.